Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale, a SCS Software dzisiaj, to jest 25 maja, oficjalnie wydało kolejny dodatek typu Tuning Pack, tym razem dla ciężarówki Renault Range T. Sam dodatek nosi nazwę Renault Trucks T Tuning Pack, no i tak jak powiedziałem, jest tylko dla ciężarówek Renault Range T, czyli potwierdziły się wcześniejsze obawy, które mówiły o tym, że ten dodatek może skupić się tylko i wyłącznie na najnowszych ciężarówkach od Renault i nie będzie nic dla Magnum czy Premium. No i tak to po prostu wygląda, więc jeśli ktoś czekał na możliwość tuningowania starszych swoich ciężarówek od Renault typu właśnie Magnum czy Premium, no to chyba musi użyć tylko modów, niestety. Ewentualnie jeśli pojawią się mody, które odblokują te przedmioty, to też można to jakoś połączyć, no ale w każdym razie oficjalnie jest to tylko dla ciężarówek Renault Range T. Jeśli chodzi o całą listę przedmiotów, to jest ich tutaj bardzo dużo. Jak można zobaczyć na różnych materiałach promocyjnych, to widać tutaj różnego rodzaju konfiguracje tej ciężarówki z różnymi opcjami tego tuningu, także jest tutaj tego sporo, ciężko wszystko wymienić, no ale oczywiście za sprawą tego dodatku swoją ciężarówkę można upiększyć na zewnątrz, jak i oczywiście wewnątrz ciężarówki. Jeśli chcecie zobaczyć, jak to mniej więcej prezentuje się w grze, to zapraszam na najbliższy gameplay. Natomiast jeśli sami chcecie użyć tego dodatku, żeby upiększyć swoją ciężarówkę, to już teraz można zakupić ten dodatek na Steamie. Cena to 15 zł, a link do niego znajdziecie w opisie. Natomiast jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda. Dziękuję wszystkim wspierającym, jak również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się. No i cześć!